W dniu pięćdziesiątej rocznicy śmierci Sługi Bożej Stanisławy Leszczyńskiej gromadzimy się na uroczystej sesji zamknięcia jej procesu beatyfikacyjnego na szczeblu diecezjalnym. Święty Jan Apostoł w swoim liście napisał słowa: Kto miłuje swego brata, ten trwa w światłości. Kiedy patrzymy na osobę Stanisławy Leszczyńskiej, położnej z Auschwitz, widzimy, jak te słowa wypełniały jej życie. W swoim wczorajszym liście do archidiecezjan ksiądz kardynał Grzegorz Ryś, arcybiskup metropolita łódzki, napisał: Stanisława Leszczyńska miała pełną świadomość, że ratuje życie stracone i że za stracone życie poświęca za każdym razem życie własne. To wiara, która przenikała życie sługi Bożej, dawała jej siłę do tego, aby z całym zdecydowaniem przeciwstawić się machinie zła i powiedzieć: nie, nigdy nie wolno zabijać dzieci. Z napisanego przez nią raportu położnej możemy dowiedzieć się, że będąc w obozie pomagała w przyjmowaniu ogromnej liczby porodów, które przebiegały bez komplikacji, mimo że dzieci przychodziły na świat w nieludzkich, obozowych warunkach. Oddawała życie z poświęceniem, realizując swoje powołanie jako położna, ale również sługa Boża Stanisława Leszczyńska potrafiła zbudować wspaniały, wielopokoleniowy dom rodzinny. Dla swoich najbliższych stała się cichym i prawdziwym, pokornym świadkiem wiary i pojednania. Zawsze była kochającą innych mateczką. Syn Stanisławy Leszczyńskiej Bronisław po latach tak wspominał pogrzeb swojej mamy. Gdy nakładano wieko trumny, wszyscy odruchowo przyklęknęliśmy, jak przed największą naszą świętością na ziemi. Pamięć o Stanisławie Leszczyńskiej, a także prywatny kult skłaniał rzesze ludzi do tego, aby pamiętać o heroicznej postawie Sługi Bożej oraz modlić się prywatnie przy jej grobie. Najpierw na cmentarzu Świętego Rocha w Łodzi, a obecnie w krypcie kościoła Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Tak jak kiedyś najbliżsi klęknęli przy jej ciele, tak my dziś oddajemy Słudze Bożej Stanisławie Leszczyńskiej naszą pamięć, dziękując za dar i świadectwo jej życia dla nas.
Odpowiedzią na pamięć i prywatny kult Stanisławy Leszczyńskiej były trwające już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku działania procesowe zmierzające do beatyfikacji, kiedy ówczesny pasterz diecezji, arcybiskup Władysław Ziółek, powołał na postulatora księdza doktora Ireneusza Pękalskiego, obecnego biskupa pomocniczego naszej archidiecezji. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku została powołana komisja historyczna, w skład której weszli świętej pamięci ksiądz infułat doktor Stanisław Grad, świętej pamięci ksiądz prałat doktor Kazimierz Gabriel oraz ksiądz prałat doktor Kazimierz Dąbrowski. Następnie biskup łódzki już po uzyskaniu relacji Komisji Historycznej zwrócił się z prośbą o przydzielenie nihil obstat Konferencji Episkopatu Polski, który został nadany dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Dnia dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, po uzyskaniu zapewnienia, że ze strony Stolicy Apostolskiej nie ma przeciwwskazań co do rozpoczęcia procesu beatyfikacyjnego Sługi Bożej Stanisławy Leszczyńskiej, Kongregacja do Spraw Świętych udzieliła nihil obstat. Dnia dwunastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku arcybiskup Władysław Ziółek powołał Trybunał Diecezjalny do przeprowadzenia kanonicznego dochodzenia. W jego skład weszli ksiądz infułat Andrzej Dobrowski, delegat biskupa, dziś już nieżyjący świętej pamięci ksiądz kanonik Dionizy Markiewicz, promotor sprawiedliwości, ksiądz prałat Tadeusz Weber, notariusz, ksiądz prałat Bartłomiej Rurasz, notariusz pomocniczy. Dnia dwudziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku odbyła się pierwsza uroczysta sesja procesu na szczeblu diecezjalnym. Do trzeciego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku odbyło się osiem sesji. Ze względu na brak możliwości badawczych archiwów, a także sytuację polityczną, pracę nad konstytucją i zawarte w niej zapisy dotyczące ochrony życia, proces stracił swoją dynamikę. W trakcie prowadzenia postępowania na szczeblu diecezjalnym w dniu czwartego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku na podstawie instrukcji Kongregacji do Spraw Świętych odbyło się zabezpieczenie i translokacja doczesnych szczątków Sługi Bożej do krypty w podziemiach kościoła Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Łodzi.
W maju dwa tysiące dwudziestego roku, po zapoznaniu się z dotychczasowym przebiegiem prac, ksiądz arcybiskup Grzegorz Ryś wznowił proces. Dnia dwudziestego drugiego maja tego roku mianował nowego postulatora, księdza Dominika Sujeckiego, i zgodnie z procedurą kanonizacyjną mianował komisję historyczną składającą się z biegłych z zakresu historii i archiwistyki. W jej skład weszli ksiądz profesor Waldemar Gliński, pan doktor Piotr Cywiński, dyrektor Państwowego Muzeum Auschwitz-Birkenau w Oświęcimiu, pani profesor Teresa Olearczyk, pan doktor Piotr Setkiewicz, kierownik Centrum Badań Państwowego Muzeum Auschwitz-Birkenau w Oświęcimiu oraz pani doktor Teresa Wontor-Cichy z Centrum Badań Państwowego Muzeum Auschwitz-Birkenau w Oświęcimiu. Komisja historyczna sporządziła relację w postaci życiorysu, a także przebadała zebraną w trakcie procesu dokumentację historyczną. Dnia piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ksiądz arcybiskup powołał cenzorów pism Sługi Bożej w celu zbadania ich pod kątem zgodności z nauczaniem Kościoła. Dnia ósmego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zmienił się skład Trybunału, w którego skład weszli ksiądz prałat doktor Zbigniew Tracz, delegat biskupa, ksiądz kanonik doktor Przemysław Góra, promotor sprawiedliwości. Od piętnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odbyło się czterdzieści dziewięć sesji procesu. Łącznie w trakcie całego procesu powołano i przesłuchano pięćdziesięciu sześciu świadków, jedenastu świeckich mężczyzn, dziewiętnaście świeckich kobiet, pięć osób spośród młodzieży, pięciu zakonników, pięć su-, sióstr zakonnych, siedmiu kapłanów diecezjalnych oraz czterech biskupów. Z tego grona jedenaście osób należało do rodziny Sługi Bożej. Warto tutaj zaznaczyć, że osiemnastu świadków znało bezpośrednio Sługę Bożą Stanisławę Leszczyńską. Cały proces zawiera natomiast sześćdziesiąt pięć sesji. Po przesłuchaniu wszystkich świadków i sesji stwierdzającej brak niedozwolonego kultu publicznego, akta oryginalne procesu zostały przekazane kopiście w celu dokonania ich kopii, tak zwanego transumptu, a następnie po ich porównaniu tłumaczowi w celu ich przekładu na język włoski.
Po zwrocie akt i tłumaczeniu oraz stwierdzeniu integralności Trybunał wystąpił do księdza kardynała Grzegorza Rysia o wyznaczenie terminu ostatniej sesji zamykającej etap diecezjalny procesu beatyfikacyjnego Sługi Bożej Stanisławy Leszczyńskiej. Decyzją księdza kardynała uroczysta sesja zamykająca proces beatyfikacyjny na etapie diecezjalnym została wyznaczona na dzień jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, datę pięćdziesiątej rocznicy śmierci Sługi Bożej Stanisławy Leszczyńskiej, to jest dzisiaj. Prace Trybunału, które tą sesją wieńczymy, jeśli Pan Bóg pozwoli, przyczynią się do wyniesienia Sługi Bożej Stanisławy Leszczyńskiej do chwały ołtarza. I do takiej modlitwy zachęcam wszystkich uczestników dzisiejszej uroczystości. Zwracajmy się do Sługi Bożej w intencjach różnych spraw naszego życia, a o łaskach otrzymanych za przyczyną Stanisławy Leszczyńskiej proszę powiadomić Kurię Metropolitarną w Łodzi.